Dzień dobry. Witam w mojej nowej kuchni. W końcu wraca Szama z bajek, bo strasznie długo jej nie było. Nie owijając w bawełnę, dzisiaj bierzemy się za coś, co było tak potężnie wyczekiwane i po prostu tyle osób pisało i więc dzisiaj będziemy robić ratatouille bez pomocy myszy, szczurka, ale tam jest Rory jak coś, więc może pomoże. Na samym początku zabierzemy się za zrobienie sosu. Potrzebujemy do tego pomidory, już sobie sparzyłam i obrałam ze skórki. Cebulę, upieczoną paprykę, ona jest teraz upieczona i tak naprawdę za jakieś 10 minut mogę z niej zdjąć skórkę i też rzucić na patelnię. Do tego może być czosnek i oliwa. W samym początku zajmę się pokrojeniem cebuli. To do e-booka, bo w sumie to też warto powiedzieć. Troszkę to wszystko przystopowało przez przeprowadzkę. Ale myślę, że do końca października, do końca września, połowa października będzie już dostępny. Cały sos później zblenduję, więc te kawałki też nie muszą być jakieś bardzo drobne. Garnek, trochę oleju. Teraz trzeba zabrać się za paprykę. No tak, troszkę gorąco, ale mąż szczypią. Dobra, wrzucam cebulę najpierw do garnka, bo mi oczy odpadają. I zabieram się za pokrojenie papryki. Dodajemy do cebuli. Teraz czas na pomidory. I teraz wszystkie pomidory wrzucam do miski, dodaję do sosu. Tak wygląda sos, który się tutaj robi. Mamy paprykę, cebulę, pomidora. Przyprawiam go jeszcze oregano, bazylią i tymiankiem. I teraz zostawiamy na takim średnim ogniu na około 15 minut, żeby mógł się fajnie tutaj rozgotować. Krojenie warzyw rozpoczniemy od bakłażana. Ogólnie fajnie, jeżeli znajdziecie wszystkie tutaj z potrzebnych produktów warzyw w takim samym rozmiarze. Ja niestety kupiłam trochę grubszego bakłażana, bo nie było cienkich. I takiego pokrojonego w plasterki posypiemy solą, żeby ten smak goryczy troszkę był zniwelowany. Pokrojone plastry wykładam na blachę i posypię zaraz solą. Kupiłam od jakiejś pani, taka miła pani, miała takie swoje polne rzeczy w ogóle, więc myślę, że cukinia też pachnie jak cukinia, czyli w ogóle. Ale jest <laughs> taka ładna, gwiazdkowa. Gdy sos już jest ugotowany, otwieramy blender i przelewamy całą zawartość. Zamykamy i idę tam na tył, bo wszystko dokładnie blendujemy. Mam taką okrągłą blaszkę, wyłożę ją papierem do pieczenia. Jeżeli chodzi o naszego bakłażana, przez to, że plastry są tak wielkie, teraz każdego przekroję na pół. Zabieram się teraz za składanie naszego ratatouille, czyli na spód blachy wylewam sos i zaczynam składać. Gdy ratatouille już będzie ułożony, dodajemy trochę oliwy bądź oleju do miski, sól, oregano, bazylia, ewentualnie zioła prowansalskie. Zapomniałam, że je mam. Do tego wszystkiego jeszcze słodka papryka i czosnek. Całość dokładnie mieszamy i polewamy nasze warzywa.
Piekarnik ustawiam na 200 stopni i rozgrzewam go do tej temperatury. Całe danie przed pieczeniem przykrywam folią aluminiową. Stawiam na godzinę do nagrzanego piekarnika. Pobrudziłam sobie bluzę. Nie mam takiej tej, ale prowizorycznie sobie zrobiłam z folii. Może to się uda. Wyjmujemy teraz, ale najpierw pokroimy pieczywko. Plus minus to, co potrzebuję, przekroiłam. I spróbujemy zrobić dwie propozycje podania. Jedną zrobię na takiej deseczce i użyję papieru do pieczenia, żeby nie przesiąkła deska, a drugie zrobimy na talerzu. Ej, wygląda bardzo ładnie. W sumie to, jak na to patrzę, to chyba już wyszła propozycja podania. Nie wiem, pokażę wam, jak to wygląda. Tak się całość prezentuje. Według mnie jest śliczna. I ten ratatouille nie wszedł najgorzej. Pierwsza propozycja, czyli deska. Nie zgadniecie, kto przyszedł. Mały szczur pomocnik. Sosu. I pieczywko. To jest moja pierwsza propozycja podania. A teraz zrobimy troszkę bardziej filmowo. No wiecie co? Ja to będę po prostu trzymać i to się może udać. Nie jest źle. Jest nawet bardzo dobrze, bym powiedziała. Ale no, według mnie ewidentnie lepiej wygląda opcja z deseczką. Dobra, nie spodziewałam się, że będziesz takie dobre. Ale szczerze mówiąc, mega smaczne. No i dzięki ziomy, że zostaliście do końca, ktoś z was został. Mam nadzieję, że taka wersja ratatouille wam się jak najbardziej podoba, bo według mnie jest śliczna. Jest naprawdę smaczna. W opisie na dole dam wam cały przepis. Nie dojadłam bułki. Wszystkie linki, gdzie mnie znajdziecie. No i fajnie w sumie, dzięki, że oglądacie. Dawajcie na dole. Rori, przestań szczekać. No i dzięki za oglądanie. Dobranoc.